W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 5 przydatnych gadżetów dla streamerów, także zapraszam do oglądania. Takich podstawowych rzeczy jak kamera, czy mikrofon, czy komputer, no to nie będę o tym gadał, dlatego zaczniemy od pierwszej rzeczy, która moim zdaniem jest bardzo nawet przydatna dla streamerów, szczególnie dla ludzi, którzy grają, czyli bardziej streamerów takich gamingowych. Jest to bungee. Mega fajna, przydatna rzecz, bardzo fajne akcesorium, dzięki któremu nie będzie przeszkadzał nam kabel od naszej myszki przede wszystkim. Jeżeli mamy myszkę właśnie na kablu, no to Bungee Mouse pomaga bardzo mocno przy właśnie tym, żebyśmy nie mieli takich szarpanych ruchów, żeby ta myszka gdzieś tam nas nie zacinała, żeby ten kabel gdzieś tam nie haczył, ani żeby brzydko też nie wyglądało, no to możemy sobie to bardzo ładnie założyć. Dzięki czemu to bardzo fajnie wygląda i jest to naprawdę fajne i przydatne i dzięki temu mamy te takie ruchy szybkie przy myszce, co naprawdę ułatwia troszkę robotę. Możecie też dać znać w komentarzach, czy sami korzystacie z takich rzeczy. Ja akurat korzystam z wersji Razera i jestem naprawdę bardzo zadowolony. Kolejnym bardzo przydatną rzeczą jest nie tyle co sam mikrofon, ponieważ mikrofon to jest podstawa, a jego uchwyt. Bardzo fajnie mieć właśnie jakieś ramię, dzięki któremu będziemy mogli sobie poruszać idealnie w każdym momencie, przestawiać nasz mikrofon, jak będziemy troszkę bardziej oddaleni, troszkę bardziej blisko i tym podobne. Jest to naprawdę mega ułatwienie, a przy okazji też jest niedrogie, ponieważ takie ramię możemy już kupić za stówkę z hakiem, które już naprawdę będzie robić wrażenie, że to tak ujmę, a dzięki temu nasz słuchacz, nasz odbiorca zawsze będzie nas słyszał dobrze i wyraźnie, ponieważ nawet jak się trochę oddalimy czy przybliżymy, no to ten mikrofon możemy sobie przesuwać na tym ramieniu. A jak mamy na słuchawkach mikrofon, no to zazwyczaj te słuchawkowe po pierwsze są słabe, a jak już mamy jakiś taki lepszy pojemnościowy, no to one zazwyczaj są na jakichś stojakach, a ten stojak jednak, no co, nie będziemy przesuwać za każdym razem stojaka, ponieważ będzie hałasować nam to na biurku i będzie to oddawać dziwne odgłosy, a naszym ramieniem jak sobie ruszamy, no to to w ogóle nie przeszkadza. Jak już mówiliśmy o tym, że jakość dźwięku ma znaczenie, to pamiętajmy o tym, że jakość obrazu też ma znaczenie, więc poza tym, że jeżeli mamy dobry komputer, albo na przykład mamy słaby komputer, a chcemy nadrobić akcesoriami, no to warto zainwestować w jakąś kamerę, lepszą nawet. I do tego właśnie przechodzimy teraz. Nie będę tu mówił o kamerach, a bardziej o tym, co przechwytuje obraz. Elgato Camlink 4K, idealny transmitter do przenoszenia naszego obrazu, jakości naszego obrazu z kamery na komputer. Idealne narzędzie do strumieniowania naszego obrazu, do przenoszenia naszego obrazu z kamery na komputer, nie tracąc na jakości, ani nie tracąc na rozdzielczości, ponieważ zazwyczaj niektóre kamery Sony, niektóre Canony oczywiście mają opcję, że bez tego możecie się podłączyć, ale zazwyczaj jest to jakieś 720p, które jest po pierwsze słabe, gorsza ostrość, a po drugie często jest tak, że ma opóźnione latencji, że jak mówimy, to chwilę później jest na przykład obraz naszej gadki, czyli jest po prostu to troszkę przesunięte, co no uprzykrzać będzie życie. A z takim właśnie bajerem jesteśmy w stanie osiągnąć właśnie tą idealną jakość, Względem też ceny, ponieważ no nówka kosztuje gdzieś ponad 5 stówek, ale na OLX-ie ja wyłapałem w idealnym stanie za 300 zł, albo chyba nawet mniej, 280 czy coś w tym stylu, więc spokojnie jak poszukacie, to też znajdziecie taniej, a jeżeli chcecie inwestować w jakość swoich streamów, no to jednak sprzęt też ma znaczenie. Oczywiście pamiętajcie o tym, że sprzęt to jedno, a streamer to drugie, więc musicie być dobrym streamerem i się uczyć bycia dobrym streamerem, a przy okazji ulepszać swoje stanowisko pracy i tak dalej, żeby to wszystko fajnie wyglądało, fajne bajery dodawać i tak dalej. Ale o tym będzie osobny odcinek, więc jeżeli chcecie dokładnie coś tam podpytać o streamowanie czy coś w tym stylu, no to pytajcie w komentarzach, odpowiem na dole, a przy okazji porobię Wam jakieś poradniki itd., tylko dajcie znać, co najbardziej Was interesuje. A tak już totalnie przy okazji wbijajcie na Gorgo_stream, gdzie prowadzę raz na jakiś czas streamy na Twitchu oraz zacznę na TikToku, jak już to oglądacie, to może już zacząłem, na Gorgo Official. Przechodzimy dalej. Kolejne dwa punkty to będą takie bajery troszkę. Jednym z bajerów jest organizer, proszę Państwa. Miejsce, w którym możecie sobie wszystko fajnie pochować, zabezpieczyć, żeby nie gubić nic. Czyli na przykład chowamy sobie tutaj nasze Elgato. Takie organizery nie są drogie. Chyba kupiłem za 35 zł w Action dzisiaj. Kupiłem za 38 zł w Action. Jest to bardzo fajny organizer, dzięki któremu możecie sobie pochować właśnie swoje różnego rodzaju kable, bo tego później naprawdę się dużo zbiera, szczególnie jak ktoś się chce bawić w YouTube albo właśnie w streamowanie i tak dalej, no to tych kabli się później zbiera, nie wszystkie są podpięte cały czas, dlatego fajnie mieć taki organizer, żeby sobie to wszystko pochować, żeby nic się nie gubiło, mieć na pendrive'ach i tak dalej jakieś kopie zapasowe, dyski przenośne itd., to wszystko możecie sobie pochować właśnie fajnie w organizerze jednym i po prostu położyć to w jedno miejsce, a nie żeby to leżało po szufladach, żeby się później szukali. Ostatnim gadżetem jest nic innego niż tutaj taka ładna lampka, taki piorun, który tutaj widzicie, o tutaj jest. Takich rzeczy możecie sobie też kupić na AliExpress czy coś w tym stylu, w bardzo tanich, dobrych cenach, więc jak najbardziej polecam, ponieważ dodaje to takiego troszeczkę smaczku podczas streamowania, gdy jesteście wy na pierwszym planie, a gdzieś tam w tle coś też fajnego się świeci. Możecie zainwestować oczywiście w inne lampki, w innego rodzaju jakieś oświetlenie, co na pewno jakby jest fajnym gadżetem i bardzo fajnie może urozmaicić wygląd waszego streama. No dobra, więc mam nadzieję, że podobało Wam się 5 jakby takich topowych moim zdaniem gadżetów do streamowania. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, proszę Was, ponieważ rozwijam ten kanał, więc staram się jakby budować go tak od zera, więc napiszcie w komentarzu, proszę, że oglądaliście do końca na przykład słowo pirat. <laughs> O, jak kto napisze pirat, ten wiem, że oglądał do końca. I to by było chyba na tyle. Jak nie subskrybujecie, no to wiecie co robić. Tam kliknij tam na dole, ten subskrybuj. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczyska. Hej!